Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak tytuł wskazuje, w tym odcinku pomalowaliśmy BMW. A jakie pomalowaliśmy? No to sam nawet tego kurwa nie wiem, ponieważ zaraz na początku prac, po tym jak przygotowaliśmy cały ten samochód, otłuściliśmy, umyliśmy, no zrobiliśmy wszystko, mnie kurwa wyprosili i powiedzieli, że to będzie niespodzianka.
No co, no to chyba trzeba i wam pokazać, i sobie bym chciał.
Dobra, zdejmuj opaskę, nie pierdol!
Kurwa, ale to jest różowe. Już wiem dlaczego.
A jakie miało być?
No kurwa, fioletowe miało być. Już wiem, dlaczego mi tak zrobiliście, żeście mi kurwa zrobili pranka.
No właśnie, jest fuck up.
No właśnie widzę, jest fuck up, kurwa.
Jest delikatny fuck up.
To jest ten autysta? To jest ten autysta? Przepraszam, artysta chciałem powiedzieć.
Ale przecież to jest fioletowy. Nic się nie znasz.
Nie Maćku. Nie Maćku, to nie jest.
To nie jest fioletowy, nie? Ej, ale ta buźka mi się podoba, fajnie. Ej, w ogóle bardzo mi się podoba ten motyw taki ala kreskówkowy. To jest, widzę, w ogóle trochę stylizowany ala Budda, ale nie. <laughs> Jest fajnie, fajnie, podoba mi. No gdyby... Ej, może w słońce jak wyjedziemy, to ten kolor nabierze jakiegoś kurwa wrażenia, bo jak na... Ej, a to jest w ogóle namalowane? Nie. A, tu była pomalowana naklejka i ona jest zdjęta. Też fajny bajer, fajnie, fajnie, podoba mi się. Sami możecie ocenić, że naprawdę taki kreskówkowy look dobrze siedzi na E3 śmieciu, naprawdę mi się podoba.
Czyli jednak fajnie, że jest różowe.
Tak, nawet rejestrację moją zrobiliście. Tylko E4 brakło. Halo. Fajnie, fajnie, fajnie. No to teraz jak już tak dobrze z tym poszło, to tego też tak trzeba będzie zrobić w takim razie. Znaczy może zostawcie w komentarzu, moi drodzy, informację, czy chcecie, żeby E46 Cabrio też pomalować w jakiś pojebany sposób. Bo w ogóle to jest pomalowane, Maćku, sprayami, tak? Jak już dobrze wiem, już pokazywałem widzom, że będzie to malowane sprayami.
Aha.
No ja bym się tym przejechał. No ja bym...
Nie dzisiaj! To nie dzisiaj. W następnym odcinku zrobimy przejazd przez miasto.
Jak? Tak?
Tak, tak, tak.
Zrobimy? Obiecujesz? Ty, bo puchę jeszcze kopnęło.
Cicho.
Będziemy upierdalać w następnym odcinku ten samochód?
Tak, tak.
No dobra, no to jak mamy
No.
Przecież on już jest upierdolony.
<laughs> No tak, kurwa, na różowo.
Cicho.
No, kurwa, autysta. No to moi drodzy, jeżeli w takim razie chcecie, żebym w następnym odcinku upierdalał po mieście i może...
<laughs> Jeśli chcecie, żebym w następnym odcinku upierdalał po mieście, to zostawcie łapkę w górę! Na pewno nikt nie zostawi.
Może nie zostają właśnie nikt nie zostawi wtedy i nie będziemy upierdalać.
I wtedy nie będziemy upierdalać. Wtedy będziemy jeździć spokojnie.
Ale jeżeli zostawią tą łapkę w górę, no to będziemy upierdalać i może nagramy właśnie reakcję ludzi na różowy kurwa samochód. A ja możemy dupę jakąś posadzić w sumie.
Nie.
Ja muszę to prowadzić.
Nie, tak.
No dobra. Ej, nie, no znaczy ogólny look jest fajny. A możemy go wypchnąć na słońce, Maciek? To chodź go, Maciek, pchniemy.
Jesteśmy jest.
Nie, zostawcie! To będzie w następnym odcinku.
Nie, wypchnijmy.
W następnym.
Nie, ja chcę zobaczyć, wypchnijmy go.
Nie, w następnym.
W następnym też będzie.
Ty, a jak trafimy szóstkę?
To trudno.
To jak w lotto.
Czekaj, czekaj, bo to trzeba z bujanki trzeba. Dobra, idzie. Gorzej, jakby coś teraz jechało i <laughs> wykurwiło nam się te trzy śmiecie.
Jest folia, patrz, kurwa.
Kamień, kurwa, weź tam rzuć bieg. Długo nie utrzymam, bo to z górki. No gdzieś wbij ten bieg. Dobrze. Ej, gówno, to dalej jedzie. Nie. No normalnie bieg i bieg, no bieg, to manual jest. To jest jeszcze bardziej różowe w słońcu.
Nie. Wydaje ci się.
Ej, wygląda dobrze! Ej, w świetle słonecznym naprawdę dobrze wygląda. Więc jak wrażenia, kurwa, wieje dzisiaj w ogóle, ale... Ej, wygląda to dobrze, naprawdę mi się podoba. Podoba mi się, nawet ten różowy już zaczął się podobać.
Czyli zostawiamy różowy.
Chyba tak. Ale reakcje ludzi będą naprawdę, myślę, fajne. Felgi trzeba jeszcze przemalować może na czarno, żeby pasowały bardziej. Kurwa.
Dobra. No to upierdalamy w następnym odcinku.
Tak, to łapeczka w górę, moi drodzy, komentarzyk i subskrypcja. Oczywiście, moi drodzy, subskrypcja. I będziemy upierdalać w kolejnym odcinku. Ten odcinek był trochę krótszy, taki z racji na to, że nie będę was po prostu mordeczki oszukiwał, no był natłok roboty straszny. Więc mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będą odcinki trochę dłuższe i z upierdalania też nagram jakiś taki fajny, długi odcinek. Więc co, do zobaczenia w takim razie, moi drodzy, i pa pa!